Witaj YouTube. Nasza akcja się powiększa z dnia na dzień. Już 10 osób zaciekawiło się tą akcją. Za co bardzo dziękuję. Aby dołączyć do listy wspierających akcję, zareklamuj ten kanał pod jakimś filmikiem lub kanałem. Ze względu na to, że już się zbliża 26 stycznia, musimy działać. Nie wolno czekać do ostatniej chwili. Podpisujcie się pod petycją jak najszybciej. Trzeba to zrobić, zanim rząd się opamięta. Zostało już tylko 300 tysięcy ludzi. Każdy głos się liczy. Nie pozwólmy ludziom nie znających się na internecie zarządzać nim jak jakąś zabawką. Przecież dzieci zazwyczaj psują swoje zabawki. Przecież piractwo same w sobie nie jest czymś złym. Po pierwsze, piractwo nie jest taką zwykłą kradzieżą. To jest tak, jakby coś ukraść i zostawić przy okazji. Po drugie, twórca nie traci pieniędzy, bo ci, którzy coś pobierają, zazwyczaj nie mają pieniędzy na kupno tego, co pobrali. Po trzecie, bez piractwa nie znalibyśmy wielu fajnych programów lub utworów. A także jeszcze raz dziękuję za tak duże wsparcie. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Stwórzmy razem lepszy internet.